Żeby dojechać jakiegoś no, napędowca na cztery koła, żeby można było dojechać z noszami, to właśnie po to ten samochód jest, żeby takie usługi naszym mieszkańcom mógł wykonywać. Szanowni Państwo, weszliśmy również w projekt nowego internetu, nowej sieci internetowej i powiem tak, to też było tak rzutem na taśmę troszeczkę w ubiegłym roku, żeśmy w to weszli, ponieważ było jeszcze miejsce, nasza gmina nie chciała w to wejść, myśmy się wpisali. Szerokopasmowy internet, szanowni Państwo, do każdej szkoły, gdzie szkoły przez 10 lat nie będą płacić za internet i dodatkowo poprosiliśmy, żeby, szanowni Państwo, ten internet, jak tylko się da i inne gminy nie chcą gdzieś tam wykonywać sobie odcinków, to następna gmina może to wykorzystać, tak? Myśmy, szanowni Państwo, założyli sobie, że przy każdej drodze wojewódzkiej, nie mamy, ale powiatowej, gminnej, dociągniemy przy tych głównych ciągach komunikacyjnych ten internet szerokopasmowy, żeby później firmy, które działają na naszym terenie, mogły sobie wykupić w tej firmie, że tak powiem, miejsce w sieci i sprzedać Państwu ten internet szerokopasmowy, żeby szybszy dostęp był do internetu. To jest bardzo ważne, szanowni Państwo, bo nie zostaniemy w tyle, bo dziś postęp jest tak do przodu posunięty, że za 15 lat, może za 10, ten internet, który dziś zrobimy, on będzie już pewnie przestarzały. To pan poseł, pewnie pan radny również o tym Państwu powiedzą. Trzeba iść do przodu, tak? Zakończona ta inwestycja będzie w tym roku na jesień i prośba, żebyście Państwo przepuścili przez swoje posesje. Tu w Joninach raczej problemu nie ma, ale też mamy problemy takie, że internet chcemy dostarczyć, jest to na słupach i energetyki, i telekomunikacji, ale mieszkaniec musi wyrazić zgodę. I okazuje się, że no, mamy takie przypadki, że mieszkaniec nie wyraża zgody, to wówczas musimy zrobić bypass, obejść, tak, ale nie jeden dom, bo się nie da jednego domu, może się czasem da, czasem się nie da, ale obchodzimy ostatnio, żeśmy obchodzili 7 domów, które nie będą mieć tego internetu, a są przy głównej drodze powiatowej. Czyli ten internet nie jest niepotrzebny. Mnie też, bo jestem mieszkańcem, przepraszam. On jest potrzebny nam wszystkim do rozwoju. Do rozwoju miejscowości. Proszę Państwa, tam, gdzie będą porządne drogi, gdzie będzie dostęp do szerokopasmowego internetu, gdzie będzie jak najwięcej dostarczonych publicznych różnego rodzaju mediów, tak? Woda, kanalizacja, robimy teraz wodociągowanie kanalizacji Lubczy i Woli Lubeckiej, to jest kolejny etap, tak? Szanowni Państwo, to te miejscowości, te gminy się będą rozwijać. Tam, gdzie tego nie będzie, mieszkańcy będą wyjeżdżać. Gdzieś, gdzie będzie dostęp do świata, można powiedzieć, a internet to jest dostęp do świata. Ja, szanowni Państwo, Tyle chyba. Jeszcze patrzę, co, ale to myślę, że w większości powiedziałem, no nie będę mówił o wszystkich rzeczach, które w gminie się dzieją, w naszych miejscowościach pozostałych, bo to będziemy szerokie sprawozdanie robić, szanowni Państwo, na wiosnę. Dziś to jest przyjęcie budżetu. Ogólnie tylko tak no, mówimy, co się w gminie dzieje, żebyście Państwo wiedzieli. I również są panowie posłowie, radni. Dobra. Także, szanowni Państwo, posłowie, radni, wojewódzcy, po to, żeby również z Państwem mogli porozmawiać, dwa zdania powiedzieć, bo są wybory, szanowni Państwo. I trzeba sobie jasno powiedzieć, nie owijać w bawełnę, są wybory, trzeba zagłosować i od naszych głosów zależy, jak nasze państwo dalej się będzie rozwijało. Ja powiem ze swojej strony, że ja jestem zadowolony, bo o co się staramy, o jakie środki, to w miarę możliwości to dostajemy. Dostaliśmy również, szanowni Państwo, w Bistuszowej hala sportowa, o którą Bistuszowa walczyła od 20 lat, tak? W tym roku dostaliśmy dofinansowanie miesiąc temu, szanowni Państwo, przyszły dokumenty, dostaliśmy 2 miliony 700 dofinansowania, milion złotych z budżetu gminy dokładamy. Także, że, szanowni Państwo, no naprawdę ten rozwój jest, tak? I uważam, że należy wspierać to, co jest dobre. Ja tyle, dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. To może pan poseł parę zdań powie.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz, serdecznie witam. Ja będę za 15 minut musiał Państwa opuścić, bo mam kolejne spotkanie po drugiej stronie regionu, tam daleko, aż w Szczucinie są takie uroczystości patriotyczne jeszcze związane z 80. rocznicą wybuchu II wojny światowej. Tam została na początku września w 1939 roku spalona szkoła z ludnością tamtejszą i takie piękne uroczystości się odbywają. Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za to, że mogę dzisiaj skorzystać z tej okazji, że podczas tutaj zebrania wiejskiego w Joninach będę mógł parę słów o sobie powiedzieć, podziękować za dotychczasową współpracę, no i zarekomendować własną osobę do tego, żeby 13 października Państwo postawili znak X koło nazwiska Krajewski Wiesław, pozycja numer 5, chociaż co prawda mam tutaj kolegę również koło siebie, Wojciecha Skrucha, który jest na 18 pozycji. No tak to jest, że wybory u nas, wybory są tak skonstruowane, że tylko i wyłącznie jeden głos Państwo macie, tylko i wyłącznie na wszystkich listach i na jednego z posłów. Ale musimy jakoś ze sobą współpracować, rywalizować. Tym bardziej, że według wszelkich sondaży, które są przedstawiane tutaj w naszym regionie, dotychczas Prawo i Sprawiedliwość ma 6 parlamentarzystów, czyli gdybym ja w dalszym ciągu kontynuował i kolega Wojciech też został obdarzony zaufaniem, no to byśmy się tutaj nie pogryźli, a jednocześnie wspólnymi siłami byśmy dbali również o region tarnowski, co czynimy ja z pozycji Parlamentarzysty, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i kolega Wojciech z pozycji radnego województwa. Wspaniale się uzupełniamy, ale niestety to tak to jest skonstruowane, że tylko i wyłącznie macie Państwo jeden głos, tak samo i ja. Także Szanowni Państwo, 4 lata za nami, Prawo i Sprawiedliwość, idąc do wyborów w 2015 roku, przedstawiło pewien program wyborczy w różnych obszarach, w obszarze przede wszystkim polityki społecznej, w obszarze rozwoju gospodarczego, rozwoju edukacji i wiele, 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 wiele innych rzeczy. I można powiedzieć, że z otwartą przyłbicą, z podniesioną głową możemy występować właśnie przed Państwem, jak to my tutaj posłowie regionu tarnowskiego, że dotrzymaliśmy słowa, jesteśmy wiarygodni, wykonaliśmy naprawdę kawał ciężkiej pracy, oddając państwu mieszkańcom, obywatelom. Już nie chcę powtarzać, bo to macie Państwo na co dzień, ale program osłony, znaczy program wsparcia dla rodziny 500+, polityka senioralna, powrót do wieku emerytalnego kobiety 60 lat, mężczyźni 65, to jest oczywiście dobrowolność, nie nakaz, ale dobrowolność. Od tego czasu mogą seniorzy, mężczyźni, kobiety przechodzić w stan emerytalny, ale również mogą swobodnie w dalszym ciągu aktywnie pracować i realizować się w tym zakresie. Nie wspomnę, bo też rozmawiam z wieloma paniami, którzy pracują w sklepach, nawet niedawno się spotkałem, bo regularnie też odkąd mieliśmy dzieci z żoną, to taki był podział u nas w domu, że żona koło domu, a ja za domem i byłem, jak to się mówi, zaopatrzeniowcem od młodych lat, jak byłem ojcem i do tej pory pewnie mi to zostało. Jak spotykam się ze spedientkami, z różnymi pracownikami w różnych sklepach, to po prostu nam po ludzku dziękują, że niedziela jest wolnym dniem od handlu, gdzie wszyscy mogą w domu spokojnie, oczywiście, że nie wszyscy, bo różne też są prace i pogotowie, i straż, i policja, i pewne zawody, które musi być ciągłość pracy, ale generalnie w dużej mierze rodzina w domu w niedzielę przy obiedzie spokojnie może wypoczywać, spokojnie może rozmawiać, podsumowywać miniony tydzień i dalej rozważać, co dalej w przyszłości. Także powiem Państwu, że z dumą spoglądam za te 4 lata, które są za nami, że udało nam się zrealizować ten program, który służy Polakom, polskim rodzinom. I jeszcze raz powtarzam, jestem z tego ogromnie dumny, że mogłem Podejmować te wspólne decyzje z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim, z panią premier Beatą Szydło w pierwszych dwóch latach jej premierowania i teraz obecnie z panem Mateuszem Morawieckim. W międzyczasie udaje się, oprócz tego, co się robi dużą sprawę dla ojczyzny, dla Polski, przebudowywać i budować dobre państwo dla Polaków, to też to, co wspomniał pan burmistrz, no realizujemy również te zadania, które są potrzebne tu, na naszym terenie, w regionie tarnowskim. Okręg wyborczy jest aż od Proszowic, powiatu proszowickiego, wielickiego, poprzez bocheński, brzeski, powiat tarnowski, miasto Tarnów i powiat dąbrowski, z którego się wywodzę, mieszkam, jak Państwo wiecie, w Dąbrowie Tarnowskiej, ale nie ogranicza to żadnych możliwości moich i swobody działania, bo dla tego całego okręgu przez 4 lata starałem się rzetelnie wykonywać pracę i mam nadzieję, że ta praca została dobrze oceniona i mam nadzieję, że to pozwoli Państwu na łatwiejszą decyzję, która jest przed Wami 13 października. Ale wracając do regionu tarnowskiego, do tutaj tej ziemi pogórzańskiej, powiem tak, że odkąd rozpocząłem dyżury, bo taką moją ideą, będąc posłem, to chciałem poznawać te bieżące, indywidualne problemy mieszkańców, ale również bieżące, indywidualne problemy samorządów, ponieważ ja od przełomu lat 80.